Ej, tu ktoś je! Co? Odblokowaliśmy to? Co jest? Patrzcie, jaką koronę mamy! Witam wszystkich bardzo serdecznie z Impo i witam was w następnym odcinku z Kiwi Clicker! Dzisiaj zrobimy sobie nowe challenge tutaj w naszych podziemiach i zdobędziemy więcej koron. I ogółem był jakiś znowu mały update do Kiwi Clickera, co każdy odcinek jest nowy update, serio, ale ci twórcy naprawdę się starają z tą grą, co chwilę coś dodają. Jak widzicie, grafiki w naszym królestwie się pozmieniały. Teraz wszystko staje się takie demoniczne i prawdopodobnie tym bardziej będziemy szli tu do przodu i tym bardziej będziemy tu wszystko ulepszać, to tym bardziej nasza cała twierdza i wszystko będzie się robiło demoniczne. I tu oczywiście będziemy też ulepszać rzeczy. Zakładam, że niedługo czeka nas update, który da nam laboratorium, w którym chyba są jakieś jajka dziwne. No ale nie ma co spekulować, co to będzie, tak? Jak będzie ten update, to wam go pokażę i zobaczymy, co oni w tym laboratorium zrobią, ale potencjał w tej grze jest duży, ponieważ oni mogą zrobić na dole jeszcze więcej pięter, dodać jakieś większe rzeczy, a nawet mogliby powiększyć mapę w którymś momencie, albo dodać jakieś niebo i inne tego typu rzeczy. Gra ma ogromny potencjał, twórcy się widać starają, gra też wydaje mi się, że chyba sobie radzi, skoro twórcy tak update'y dają. I to mnie cieszy, bo gra jest super, a my teraz chodźmy po następną koronę i następną koronę, którą zdobędę, to prawdopodobnie ta korona, po prostu tu kupiłem sobie most, który prowadzi do następnej korony, żebym nie musiał lepszać tych rzeczy, bo te rzeczy są bardzo, bardzo useless. Ogółem to jest w ogóle niepotrzebne do niczego, dlatego nie będę tego lepszał. Weźmiemy sobie tylko tę koronę i nie ruszamy tego drzewka tutaj, bo ono jest słabe. <laughs> Bardzo. I też musimy zdobyć tą koronę. Dobra, to zaczynamy. Jak wiecie, to jest nasz wspaniały sposób na zdobywanie koron w tej grze, znaczy koron. No nie koron, niekoniecznie koron, bardziej punktu po prostu. Bierzemy sobie drzewko Archera, klikamy sobie te dwie umiejętności i wszystko dzieje się automatycznie. I mamy tak po prostu po kilku minutach tak naprawdę 200 następnych punktów. I teraz sobie to resetniemy, ale zanim to zrobimy, to weźmiemy sobie questa któregoś z tych tutaj. I Kill the Delivery to mamy quest. Start with a Royal Summon. Nie wiem, jak ten quest będzie działał, ale weźmy sobie yes po prostu. I teraz sobie dajemy reseta i przy okazji też mam dużo punktów, więc sobie coś kupimy. Powiem wam, że coś się dzieje i okej, na starcie mamy po prostu przeciwnika. Dobra, nie wiem, co tu się dzieje, nie mam pojęcia, co się dzieje, ale mamy wszystko zablokowane, jakiś bug jest, argument expansion, an item with same key has already added key golden kiwis. Nie mam pojęcia, co się dzieje, ale coś chyba zbugowało, no bo nie wiem, ulepszajmy sobie to. I co? Mamy wszystko zablokowane. Minimal kiwi production. Co, i co? Tyle? Koniec? Wygraliśmy? Please? Coś się stało? Na pewno konsola się coś zbugowała. O, okej. Mamy następnego króla. <laughs> Nie wiem, co się dzieje, naprawdę nie wiem, co się odwala. O co biega? Czy ja mogę grać? Czy coś? Dobra, wezmę może reseta. Tak, zresetuję to. Coś się zdecydowanie zbugowało. Mogę grać już normalnie? No tak średnio. Nie wiem, że mi się gra zbugowała i nie mogę już na dół pójść. What? Powiem wam, że zresetowało mi całą grę. <laughs> Ale spokojnie, to raczej nie powinien być problem, ponieważ przygotowywałem się <laughs> i widziałem, że takie gry potrafią mieć problem czasami. Dlatego patrzcie teraz na to. Mam tutaj taki przycisk, który sprawia, że można zuploadować sobie save'a. I ja uploaduję sobie save'a i wracamy do naszego poprzedniego save'a z poprzedniego odcinka. Jeden straciłem to kilka minut, zaraz do tego wrócę. Ale nie spodziewałem się, że takie coś się wydarzy, naprawdę. Uważajcie, gracie w tą grę, róbcie sobie save'y. Jak gracie kilka godzin, zróbcie sobie save'a, a jak to się robi, to po prostu klikajcie sobie tutaj na te zielone i zapisujcie sobie tego save'a i potem możecie sobie go wgrać, kiedy chcecie. Naprawdę lipa była, gdybym tak nie robił, bo byśmy właśnie stracili wszystko, co robiłem do tej pory. Ale dobra, mniejsza, spróbuję jeszcze raz tego questa ogarnąć. Klikam sobie yes, tym razem bez robienia punktu, po prostu zrobię sobie reseta. Robię seta i czy to zadziała? Dobra, może nic nie będę kupował, tylko robię po prostu close. The ranking of Kiwings. Dobra, mamy wszystko bloknięte. Chyba zbieranie kiwi nie jest nam potrzebne. I chodzi o to, że mamy walczyć po prostu z królem, tak? O, to mogę kupić. To mogę kupić? Dobra, nie wiem. Mam po prostu <laughs> rozwalać królów? <laughs> Okej, ale mamy kałacha, więc oni nie mają szans żadnych za nim, przecież ja mam kałacha. I co, mam coś kupić? Mam coś kupić tutaj? Nie mogę to kupić? Chyba? Nie wiem, kupuję to na maksa? Nie wiem powiedzieć, o co im dało, może mam w kiwi klikać? Ej, nie rozumiem tego questa, jak on działa, serio. A! Chyba wiem, jak to działa. To działa tak, że jak najdalej dojdę przy jakimś chyba pierwszym włożeniu kasy do tego, ile Kingu wyskoczy, to tak daleko dostaję tutaj plus, nie? No i my dalej nie pójdziemy, czyli musimy dać po prostu results please, pick i nam się to zrobiło i tak mam 10%, zdobyliśmy niestety 10% tylko, bo na razie nie jesteśmy zbyt silni, żeby zdobyć jeszcze więcej, ale kto wie, może udałoby się więcej zdobyć następnym razem. A mamy po 10% i tak to się łączy, więc to trzeba te questy robić. A tu mamy questa na poty. I weźmy sobie tego questa i następnym razem jak resetniemy, to sobie będziemy tego questa używać. I spróbujemy go zrobić też na wysoki poziom i ten quest działa już tak, że musimy chyba wejść w drzewko potionów, żeby tego questa robić. Ale to będzie coś podobnego w rodzaju tego wcześniejszego, co mieliśmy. Dobra, ale chciałem trochę punktów zebrać i mamy 168 punktów za friko. Resetujemy sobie Transcendence dzięki i kupię sobie tym razem, żeby ułatwić sobie tego questa, to rzeczy tego typu tutaj. Wow, to kosztuje 1440. I do tego multiplayer też będziemy mogli sobie w sumie dojść do na razie kupię sobie to tylko. I to te 125, to sobie to po prostu zostawimy. Dobra, teraz tak, musimy kupić alchemię, zakładam, po prostu. I te alchemii trzeba sobie jak najszybciej ulepszać. I dobra, i czekamy na potę, tak? I teraz nic nie działa, dopóki gdzieś poty nie użyję. Wow. <laughs> Dobra, to Chyba muszę użyć poty tutaj? I teraz to działa, tak, teraz hajs leci. Możemy sobie odpalić Kinga. <laughs> Powalone to jest. Teraz nie liczą się punkty, tylko hajs. Jak najwięcej zdobyć hajs, żeby zdobyć ten procent największy. Wiedźma sobie przyszła, elo i daje ona coś? Nie, nic nam nie daje. Kurde, ej, to ci ciężko mnie zrobić, naprawdę ciężko mnie zrobić, nie ma to by to zrobić. Ale dobra, no wiesz, jest to, że dostajemy hajs, jakiś się hajs robi, więc możemy kupować rzeczy. A jak kupujemy rzeczy, to mamy oczywiście punkty, więc to jest ważne. Zróbmy tak, żeby jak najmniejszy cooldown mieć. Gdzie musimy iść tędy, tą fioletową ścieżką musimy iść. Mamy potkę, możemy też odpalić sobie to. I teraz powinno to iść trochę szybciej, trochę lepiej. Pamiętajcie, że musimy jak najszybciej zdobyć jak najwięcej hajsu. Nie wiem, ile mamy czasu na to. Czy mamy na to nieskończoność czasu? What? Mam na to nieskończoność czasu. Ej, to sobie trochę dziwne. Dobra, to spróbujmy zrobić jakieś, nie wiem, plus 3, plus 4 może? Jeżeli chodzi o tego questa. Ulepszamy sobie dalej te poty, żeby jak najszybciej się te poty robiły, bo to jest najważniejsze tak naprawdę. No mamy potę i najlepiej byłoby tą potę dać, no raczej tutaj, żeby dostać normalne pieniądze. Te dwie rzeczy na górze są obecnie najważniejsze, te, które się świecą. Kurde, te poty naprawdę <laughs> przeszkadzają, ciężko iść do przodu. Zwiększę sobie może szansę na lepszą potę i to w sumie tyle, ile możemy kupić póki co. Teraz możemy sobie ulepszyć jeszcze to, żeby poty dłużej trwały, to akurat jest bardzo, bardzo ważne. Mamy sobą potkę, co się tu kończy, trochę się kończą, ale ja bym zaryzykował i dał to potę w to. I teraz dopiero będzie leciał hajs. No tylko tego króla zwarmy szybko, żeby mi tu nic nie zepsuł. Nara królu. Teraz będzie leciał hajs, tylko potrzebowalibyśmy na samej potę, żeby dać w naszego kumpla. Co jest? Ile tych królów? Spadajcie, królowie. Ja pitole, ile tych królów leci teraz, co jest? Przecież tak dużo pieniędzy włożyłem. Ale patrzcie, mam już na plus 2. Ło, ile punktów leci. Dobra, o to chodzi właśnie. Zwiększamy sobie durację. Jak najlepiej się da i szanse na jeszcze lepsze poty. Nie no, to ja już rozumiem, to już rozumiem. Patrzcie, ile tego mamy. Nie, to se kupię, to se kupię. A, to już mi nie stać, dobra. Za mało kiwi mamy. To jest pewne. A weźmy, polecimy przez chwilę po kiwi, żeby kiwi się nafarmiło. Niech się kiwi ostro, ostro farmi teraz. Nie będzie nam go brak raczej. Mamy 7 punktów, możemy skupić więcej ulepszeń jeszcze. I przecież całe to drzewko ulepszyłem, już zostały mi 3 ulepszenia tylko. I tak naprawdę mam wszystkie ulepszenia, które są ważne, bo to tylko zwiększa tego to ile pot mogę mieć tutaj na tym moim tym shelfie, czyli tej półce. Mam żadną potę, ja chyba po prostu poczekam, aż się zbiorą poty w większej ilości i wtedy będziemy mogli jakoś to rozruszać wszystko naraz, wydaje mi się. Dobra, będziemy mieć 4 poty za chwilę, możemy sobie ją dodać. Druga nam się automatycznie robi. Wkładamy sobie na wszystko i teraz możemy grać! Lecimy ostro z tym pieniędzmi, mamy 4 minuty na wszystkim, żeby dojść jak najdalej się tylko da. Postaramy się zrobić jak największy plus, tylko możemy. Mamy obecnie plus 3, co jest już naprawdę dużo, bo to chyba 30% jest. Jak pójdziemy na plus 4, to będzie aż 40% więcej tych coinów.
Dobrze, bo jakbyście to zrobili. Już to mało brakuje i mam drzewko na maksa w tym oto momencie. Całe drzewko jest na maksa i chyba nic się zrobić z tym nie da. Dobra, lecimy z tym, jak się da. Niech wszystko się dość konkretnie ulepsza. Niestety się wolno wszystko klika, no ale no nic z tym się zrobić nie da, tak? Jak się wolno wszystko klika, bo nie jesteśmy na drzewku Archera, tylko na zwykłym. Dobra, niech ten król szybko wywala stąd, bo przeszkadza tylko. Chyba na plus 4 stanę, bo raczej nie dam rady pójść na plus 5, no raczej na plus 5 rady dać bym nie dał. Choć kto wie, zobaczymy. Przez te 3 minuty będę leciał. Na pewno się następna potka zrobiła. Jeżeli przez te 3 minuty zrobiłoby się następne nam 4 poty, to można próbować dalej w sumie, to moglibyśmy na plus 5 pójść. Jesteśmy na plus 4 i teraz potrzebujemy sekstyliony. To już jest dość naprawdę dużo, ale nawet na tym drzewku z potionów i z takim ograniczeniem, że wszystko działa tylko gdy potion jest na coś nałożony, daliśmy radę dojść tak daleko, że nam nawet budynki w to latają, nie? Na serio nie jest źle. No ale dalej już raczej nie dojdziemy, naprawdę to bardzo, bardzo wolno teraz idzie. W ogóle nam się nie rusza ta linia z tym questem do tych 100 SX coś tam, chyba sekstylionów, czy jak to się mówi, mamy raczej mega daleko. Dlatego możemy sobie odpuścić to i zrobić sobie reseta. Submit challenge results, please. Pick! Zrobiliśmy to. I mamy dodatkowe 40% i mamy 244 punkty, więc sobie teraz zrobimy reseta. Tylko że ja nie chcę mieć żadnego challenge'a. Ale kurde, fajne procenty teraz mamy, naprawdę mamy fajne procenty. Resetujemy sobie to i możemy chyba kupić, tak, możemy kupić następną koronę. O to chodzi. Pum, korona kupiona. Mam dodatkowe 70 hajsu, ale za to raczej nic nie kupimy. <laughs> No, ty żeś na pewno skupować. Dobra, nie, no nic nie będę kupował za 80. Nic za bardzo opłacalnego nie ma. Wracamy do gry i mamy dwie korony. Czy to coś tam zmienia, że mamy dwie korony? Tu się pojawia jeszcze jedna korona, okej. Ale mogliśmy następnego questa nowego, okej. Kliki, Klikiti, Scarcity, okej. A, czyli tym więcej klikam, tym gorzej jest. Czyli gra polega na nieklikaniu. To polega na nieklikaniu. I tu widzicie, pojawia się korona, bo polega na tym, że nie możemy klikać w ogóle i to on musi nam wydobywać kiwi. A ja nie mam go w ogóle ulepszonego. To chyba startowanie tego sensu nie ma. To zajmiemy się tym questem, kiedy będę miał tyle pieniędzy, że sobie po prostu wydam i sobie oto całe kupię u niego, nie? Jak będę miał ochotę, no to wtedy sobie te głosy zrobimy tak, to średnio mi się to szczerze opyla. Dobra, zaczynamy może normalną gierkę teraz po prostu i dojdźmy jak najdalej możemy. Całe drzewko ulepszone na maksa, <laughs> ale fajnie. I jesteśmy na 280 punkciorów. Ale jeszcze daleko do naszego maksa jest. Spróbujmy dojść tak, żeby ulepszyć serio tą szatę całą na tą fioletową nową. Może się uda. Jeżeli nie, to zrobię reset na jakichś dużych punkciorach i wydamy sobie na to, żeby po prostu ulepszyć całą naszą twierdzę, zdobyć więcej hajsu i ogółem po prostu zarabiać więcej hajsu i żeby dało się po prostu szybciej pójść do przodu. Mamy pierwszy item nowej szaty. Teraz jeszcze dwa. Czyli zakładam, że na 200 będziemy mieć następny i potem 225. No to łatwo już nie będzie do zrobienia na pewno. Ojej, śmieszy mnie trochę ta rzecz, że nie wiem, co z tymi punktami <laughs> teraz, bo mam punkty 5 punktów i ja nic z tym zrobić nie mogę. Fajnie by dało się, nie wiem, wydać się na, żeby trochę te procenty zwiększyć tutaj, jakkolwiek, ale no Nie da się na nic nie wydać chyba. Możemy ulepszyć naszą postać na 200 poziom! Ulepszmy i zobaczmy, co się stanie. O kurde, dostaliśmy prawdziwą różdżkę jakiegoś takiego naprawdę potężnego i bogatego czarodzieja. Wcześniej byliśmy czarodziejem, teraz jesteśmy bogatym czarodziejem. <laughs> Ale kozacko wyglądamy. No będzie trzeba jeszcze tą czapkę zrobić. Spróbujemy zrobić tą czapkę, ale no to będzie trudne. Będziemy musieli tu wbić 225 poziom. Dlatego wydaje mi się, że musimy resetnąć i sobie trochę pomóc. I mamy 415 hajsu tutaj czekającego. Dobra, stójmy sobie. Ja za chwilę do tego poziomu dojdę chwilę, jeżeli teraz właśnie kupuję ulepszenia jakieś fajne. Ale posiadając tyle hajsu, to jest już... Oj, oj, inny poziom zupełnie. Dobra, to moglibyśmy sobie kupić to na przykład. To mamy już na maksa. Oczywiście te po bokach zawsze nie mają znaczenia, bo to sprawia, jak na starcie mamy. To dużego znaczenia nie ma. Dzięki temu sobie blokowaliśmy miejsce do korony. Odblokowałem sobie tu jeszcze jakieś trochę rzeczy. No, nie wiem, czy tak naprawdę to jest potrzebne, bo tak to wystarczająco szybko mi idzie. To jest dla mnie zdecydowanie ważniejsze. Kupimy sobie to i ewentualnie jakby mi stykło, to właśnie kupiłbym sobie coś tutaj. I możemy teraz lecieć jeszcze raz do tego poziomu, w którym byliśmy. Ja pitole, ale to będzie powalone teraz. Teraz będzie jeszcze szybciej to wszystko iść. W ogóle jak nam się wszystko robi takie dziwne, takie demoniczne i w ogóle. Ej, tu ktoś je! Co? Odblokowaliśmy to? Co jest? Choose Wiwi and take it, czyli wybierz jakiś Wiwi i weź go. Ej, weźmy tego demonicznego, co? Weźmy tego demonicznego. Ja pitole, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Mogę adoptować tego Wiwi. Spawnuje potiony, jeżeli jest szczęśliwy. Nie, a ten? Co robi? Grows fortify when happy, ok? Appreciate both clicking and shooting. Czyli lubi jak... Dobra, to tego bierzemy, bo on jest coś z klikaniem związany. Dobra, adopt this way, to bierzemy tego. I... Co? Pojawił się tu, tutaj się pojawił. Jak klikamy, to się ulepsza chyba. O kurde. On coś mówi o tych Wiwisach. Może rzeczy do roboty, do roboty. Dobra, mniejsza, to zostawmy. I zobaczmy, co stanie z tym, jak on się będzie ulepszał do przodu. Postarajmy się go mocno, mocno ulepszyć. I zobaczymy, co się stanie. No, weźmy sobie tylko, o to kupmy, o, to będzie dużo lepiej wszystko szło. Ponieważ automatycznie będzie szło. I on się ulepsza i pyk 3% się na nim zrobiło. Nie wiem, co to robi, że 3% się na nim zrobiło. Pojęcia nie mam, ale on lubi, jak się klika, i lubi, jak się strzela. To idealne dla nas. Dobrze, że dostaliśmy możliwość takiego właśnie wzięcia. No a tych królów zdecydowanie jest trochę dużo. Ulepszę sobie więcej tu rzeczy naraz. <laughs> Widzicie, jak teraz idzie. Te starty są wręcz kosmicznie szybkie. To jest prędkość światła wręcz po prostu. Jesteśmy na starcie gry, a już nasza firma leci tak szybko. W ogóle moje klikanie nie nadrabia teraz. Moje po prostu klikanie nie nadrabia, nie? To jest dopiero beka. Dobra. On ma jakieś 3%, serio nie wiem, co to daje, ale ulepszę sobie więcej rzeczy tutaj. Mogę na niego najechać? Tu są jakieś rzeczy, które sprawiają, że on szybciej będzie rósł. Multiplier to Kiwi Production. Okej, czyli zwiększa mi to, ile kiwi produkuje ja. A to jest coś takiego, że te Wiwis je 25% Czegoś od Kinga, nie wiem, co jest pulp. To gain permanent XP. Mam nadzieję, że pulp to nie jest o to. On tego nie je, co nie? Oby mi tego nie żarł tych punktów, bo to byłoby już trochę średnie. I da jakiś discounty w ogóle mi daje i w ogóle, ej dobra, on daje kozackie rzeczy, niech on się po prostu z czasem lepszy. Ej, fajnie, że są takie rzeczy, ale śmiesznie. Mogę wziąć następnego kiwi? Nie, mogę tylko jednego mieć chyba, okej. Spoko. To dobrze, że wzięliśmy akurat tego. Ej, on ma jakiś jajko, to jakiś gościu stoi z jajkiem, lol, o co chodzi? Nie wierzę, że mam jednego. <laughs> To są jakieś inni goście w ogóle, lol, śmiesznie. Jestem ciekaw, czy jak resetuję gierkę, to czy on też resetuje, czy zostaje mu to, co on ma. To jest też interesujące, sprawdzimy to za chwilę. Nasz kiwi będzie miał zaraz 15%, naprawdę szybko to idzie. I czy coś się w nim zmienia? Nie, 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 nie wiem, co trzeba zrobić, żeby o tutaj odblokować. A, o tutaj X się u niego wbija i tu się taki inny level u niego w ogóle będzie nabijał. I chyba wtedy jak wbijemy level, to się odblokuje, a te dopiero się odblokuje, będziemy więcej koron, okej. Ej, to ciekawe, serio, to może pomagać potem w grze bardzo mocno ten kiwi mały. Wydaje mi się, że jednak on zżera mi punkty. Takie mam wrażenie, że zżera mi punkty, bo powinienem mieć raczej już na tym poziomie, co jestem, dużo więcej, chyba 400, więc mi naprawdę zżerł sporo. No niby 25%, nie? Więc no, może to jest 20... W sumie to jest 20%, tak, bo bym miał normalnie teraz... No gdybym miał 400, tak, to on mi zebrał po prostu 100 około, no to mniej więcej się zgadza, bo mam prawie 300. Dlatego on chyba jednak żre te punkty. Ale on chyba po prostu bije sobie tak 5 razy level i to będzie u niego max, już nie będzie żerał więcej? Mam nadzieję, bo jak będzie przez wieczność żerał, to ja nie chcę go, to on zabiera mi punkty, to się dużo bardzo. Powiedziałbym, że nadal to idzie trochę wolno, a nie wiem czemu. Myślałem, że po tych ulepszeniach wszystkich, jakie wzięliśmy, będzie dużo łatwiej dojść dalej. Znaczy jest szybciej, ale nie na tyle, żebyśmy doszli do tego 225, wydaje mi się. Dlatego ja sobie resetnę, resetnijmy sobie i można kupić jakieś ulepszenia. A ja bym chyba poszedł w tą koronę. Mało mi brakuje, zagrałbym tak jeszcze raz i w tą koronę zdobył. Oj, patrzcie, ten kiwi zniknął. Okej, out to lunch. Out to lunch? O co chodzi? Ej, ten kiwi mi zniknął, nie ma go. O co tu biega? Okej, nie wiem, kupię sobie po prostu te rzeczy, coś się zmieni, jak coś wykupię? O jest, o już jest, już jest. A, to tak działa. Ja sobie mogę go wybrać, a równie dobrze mogę go nie wybrać. I on ma już level większy. Tak, mi się ten exp nabija. Dobra, tym razem go nie wezmę, bo chcę zdobyć punkty, wyfarmić, to tym razem go nie wezmę, ale następnym razem sobie już go wezmę. <laughs> Lol, doszedłem praktycznie w kilka sekund <laughs> do takiego poziomu. Nie wiem, że co się dzieje, naprawdę, ale zobaczmy, jak z tego czarny dziur wyjdzie. 270, 340. Dobra, git, pasuje mi, pasuje mi. Więc pojawia się, że takie troszeczkę będzie. Ogólnie 300 hajsu możemy farmić o tak o, to po prostu. Dobra, kupiłem sobie następną koronę, czyli tą. Pum, mam następną koronę i za te 60 prawdopodobnie nie kupię nic. No chociaż te security mogę kupić, czemu nie? 26 mam, zostało nam. I obok sobie koronę, więc tu się pewnie zrobi następny quest. Znaczy on polega. Coins all the way down. Delivery cents lose 50% every 20 seconds. Ej!
To chyba polega na szybkości. Tym szybciej daleko dojdziemy, tym lepiej. Tym dłużej będzie nam to zajmowało, tym będziemy więcej, więcej, więcej tracić, aż w końcu będziemy naprawdę do tyłu. Okej, możemy się do questa. A bo tego questa sobie zrobimy na następnym odcinku po prostu. Teraz postaramy się dojść trochę dalej, ale ja na farmie jeszcze trochę czarnych dziur. Mamy kolejne 340 i kolejne 378. Pyk! No i teraz razem mamy już nawet dużo. <laughs> Wystarczająco na moje małe wydatki. 750 punktów, czemu nie? Praktycznie byśmy mogli drugą koronę kupić, gdybyśmy chcieli. Ale ja bym chciał raczej wydać je tutaj na te rzeczy dwie ulepszenia, żeby mieć więcej hajsu. I też dochodzimy sobie do tej oto koronki. Zostało mi 86, to na nic za bardzo nie wydam. Mógłbym najwyżej, nie wiem, walnąć sobie o tutaj, czemu nie? Tu sobie kupić coś jeszcze może? Nie wiem, na przykład to. I to w sumie tyle. Dobra, teraz idziemy już tak serio, serio na maksa. Jak widzicie, ostro nasze całe królestwo wygląda demonicznie. Idziemy po 225 level, żeby zrobić sobie całego maga. Teraz czuć, jakbyśmy mogli dać radę do tego 225, dlatego spróbujmy, mamy już 200 level. I moje klikanie nie daje rady, nie radzi sobie. To jest też dziwne. Mogę sobie tego kiwi małego wziąć. Chyba jeszcze mogę go wziąć. Ile tam punktów mamy? 415. Chyba jeszcze mogę go wziąć. Weźmy sobie go, bo mi chyba teraz zwiększy... Mogę go przygarnąć? Przygarnij go. Adopt this kiwi, okej. Mamy go i on chyba pomoże mi zdobyć więcej kiwi. Tak mi się wydaje, zobaczymy. Wow, tu w tym kiwi coś się zrobiło, jakaś szara dziura. Dziura, dziura, dziura. Growing rate and also multiplies bag size. Okej, mogę to użyć, czy to się używa? Chyba to się używa już. Ale fajnie. 4%, ale to jest 4%, tak? Ale czy ten procent bonus multiplier for station, czyli to jest plus 4 plus 8, tak? Czy to jest 8% z tego 4, 4%? Nie jestem pewien, jak to działa, mam nadzieję, że to po prostu plus jest 8%. Wtedy to jest nawet niezłe, no jest nawet niezłe te kiwi, małe. 210 poziom, jeszcze tylko 15, idzie to już serio wolno. Obawiam się, że może być ciężko dojść do 225, szczególnie, że ostatnie ulepszenie będzie pewnie mega, mega, mega drogie w porównaniu do reszty ulepszeń. Zawsze, że takie główne ulepszenia, czyli na przykład co 20 albo co 25 chyba, no w przypadku tego kiwi to jest 25 chyba, kosztują wiele razy więcej niż takie zwykłe ulepszenie. Ale chyba dam radę, ta, wydaje mi się, że dojdziemy do tego poziomu. Te kiwi ma już 20% więcej. Ej, to jest powolone, bo tym dłużej gra trwa i tym więcej tak jakby w ten sposób klikamy, tym więcej, no tym więcej leveli on dostaje, nie? I większy procent ma. 215 level i jeszcze 10. To jest wyliczanie, 9! Już tak mało. Pokaż mi, jak ta czapka wygląda. Nie mogę się doczekać tej czapki. Nie wiem czemu, ale jara mnie tak bardzo to jak się sobie go strój zmienia, nie wiem, o co chodzi. Ale to jest taka satysfakcja duża, jak ulepszam postać to główną, nie? Fajne to jest. Security też będzie na 50 poziomie, więc zmieni się wygląd security tak samo. To też przelewki nie są. Nie wiem, czy tutaj na tym poziomie dam radę do tego dojść, ale na następnym odcinku wydaje mi się, że dam radę już na security na 50 poziom wziąć, więc one się pewnie zmieni. Mam nadzieję, że mocno.
219. I nasza farma będzie miała 175 poziom i zaraz się jej wygląd zmieni. Tylko ona doszła do takiego momentu już, gdzie pewnie ulepszenie bardzo drogie jest, więc nie wiadomo, kto pierwszy bije level. Prawdopodobnie nasza farma, więc teraz dwie rzeczy. Biła farma, biła level. I co się zmieniło? Jeżeli mam być szczery, to się nie... Chyba nic się nie zmieniło, jeżeli mam być szczery. Nie widzę żadnej różnicy. What? Naprawdę, nic się nie zmieniło. No co to ma być za oszustwo? Może na 180 się zmieni? Nie wiem. Zobaczymy, jak tam się zmieni. No na pewno nasz kiwi zmieni się na 225 i do tego brakuje nam tylko 3 poziomów. Ale jesteśmy już na sekstylionach. To jest już inny poziom, jak na takie poziomy wchodzisz. Sekstyliony jesteśmy. Ja pitole, to jest pieniędzy. Patrzcie na to, nasze klikanie nie daje rady. Zdecydowanie trzeba ulepszyć teraz klikanie. A one zawsze, one często tak może nie daje rady, kiedy jest przed takim dużym, dużym ulepszeniem. Czyli właśnie nam brakuje 2 leveli do tego. 224. Ostatni poziom mamy. Ile ten ostatni poziom kosztuje? Zobaczmy. 100 T. Okej, dobra, nie wiem, co to T jest, ale zakładam, że po prostu po sekstylionie jest T. Czyli... O, dużo nawet, <laughs> dużo nawet, dużo. O, wbiliśmy 225 poziom, nie zauważyłem nawet tego! Patrzcie, jaką koronę mamy, kurde! Ej, ona jest jakaś slajmowa, mamy twarze w tej koronie! A, bo my jesteśmy jakimś demonicznym czarodzieją królem teraz jesteśmy, zbieramy duszę chyba normalnie. Mamy 405, gdzie on nam 25% zabrał, więc my byśmy tu mieli, nie wiem, z 500 ileś, 600, coś takiego, nie wiem, no byśmy mieli sporo tego naprawdę, tych punktów byśmy mieli sporo, czyli całą taką drogą koronę nawet byśmy mogli kupić za taką jedną całą grę, ale mamy 225 poziom, dalej, no raczej nie dojdziemy, bo klikanie mi odpada. Żeby iść dalej w grze, bym musiał ulepszyć klikanie i to tak ostro, musimy kupić to i kupić jeszcze tutaj kilka, bo my tą koronę mamy, więc musimy tu pokupować kilka. A te ulepszenia są naprawdę bardzo drogie już. Dlatego jesteśmy w takim dość przypałowym miejscu, można powiedzieć. Będziemy musieli ostro pofarmić teraz, zrobić dużo tych punkców i ostro polepszyć sobie tu rzeczy. Ale to zrobimy w następnym odcinku. Tak samo te kiwi niedługo będzie na drugim poziomie, potem trzecim. W następnym odcinku postaramy się właśnie mocno ulepszyć sobie te oto miejsca i kupić jeszcze jedną koronę, bo ta korona kosztuje 1500, kupimy sobie całą za 900 i może nawet dojdziemy tutaj do niej. No to są tanie rzeczy, w porównaniu do tego, co teraz dostajemy, to jest tanio, więc kupię o te trzy rzeczy tutaj, to korony kupię i zajmiemy się potem ulepszaniem tego. Przez to będziemy mogli pójść trochę dalej i może zobaczyć jakiś mały zalążek tego, jakie dalej stroje będą. Ale ten kiwi już wygląda... Tak wygląda ten kiwi. Dobrze wygląda. Pamiętajcie, jeżeli chcecie więcej odcinków z Kiwi Clickera, napiszcie komentarz, zostawcie lajka i kliknijcie w tego soczystego czerwonego suba, żeby nie przegapić powiadomienia o następnym odcinku. A ja was żegnam. Dziękuję za oglądanie. Bye bye!